To the market. So ladies and gentlemen, I uh, congratulate you for this fantastic enterprise uh, here in Gdańsk Science and Technology Park.
Szanowni Państwo, chciałem przede wszystkim pogratulować tego fantastycznego przedsięwzięcia zrealizowanego tutaj w Parku Naukowo-Technologicznym. Nie da się ukryć, bo chcę o tym wspomnieć nieco w szerszym, w szerszym kontekście.
I to give a broader context to the
Chcielibyśmy bardzo, aby w nowej perspektywie do dwa tysiące dwudziestego roku
uh, we wanted uh, in the new perspective until two thousand twenty, on the basis of our strategy, to achieve the value of
na podstawie zapisów naszej, naszej strategii osiągnąć wartość P K B przynajmniej na jednego mieszkańca na poziomie wyższym niż średnia w Unii Europejskiej.
per capita uh, higher than the average in the European Union.
Nie można tego osiągnąć tylko poprzez przyciąganie tutaj kapitału.
It cannot be achieved by attracting capital here, and only asset that we have uh, would be the low labor cost.
Jedynym atutem, jakim byłoby, byłyby względnie niskie koszty, koszty pracy. A więc musimy sięgnąć już do istniejących zasobów, musimy zmobilizować istniejące zasoby w regionie oraz przyciągnąć również te podmioty, które byłyby zainteresowane rozwinięciem skrzydeł,
So we have to go and use the resources we have and mobilize the resources in the region and attract also the enterprises that would be interested in developing the wings, uh, those which are to cooperating.
które byłyby zainteresowane kooperacją. A więc musimy nauczyć się współdziałania.
So we have to learn to collaborate.
Pierwszym narzędziem do realizacji tego celu, o którym powiedziałem na początku, to Regionalny Program Operacyjny na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
The first tool to achieve that goal, which I mentioned at the beginning, is the Regional Operation Program for the year two thousand fourteen.
Już dziś chcę zapowiedzieć, że na wsparcie rozwoju przedsiębiorczości, szczególnie tej innowacyjnej, opartej na wiedzy, zarezerwowaliśmy kwotę czterysta dwadzieścia milionów euro.
So I want to announce today that for uh, supporting innovative business uh, based on knowledge, we have earmarked the amount of four hundred twenty million euros.
To wydaje się olbrzymia kwota, ale przecież to nie jest jedyne narzędzie finansowania innowacji, nowoczesnych technologii w Polsce.
It seems a huge amount, but it's not the only tool of financing innovative businesses and modern technologies in Poland.
Budżet, budżet samego Regionalnego Programu Operacyjnego jest duży, bo sięga prawie dwóch miliardów euro.
The budget of the regional operational program is very big. It uh, reaches around two billion euros.
Ale jeżeli chcemy konkurować z innymi regionami Europy, innymi regionami Unii Europejskiej, musimy realizować inwestycje i przedsięwzięcia przekraczające swoją wartością możliwości Regionalnego Programu Operacyjnego.
But if we want to be competitive, uh, if we want to compete with the other region of the European Union, we have to implement investments that go uh, over the region, uh, that surpass the regional borders.
Tak więc dla regionu absolutnie kluczowe jest przyciągnięcie spoza województwa jak największego kapitału przeznaczonego na rozwój.
So we want to attract uh, capital out of the province and supporting funds from Intelligent Development or Horizon
Mowa tutaj o środkach z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój, czy też Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. Już budujemy w tej chwili instytucje, umożliwiając tym samym przyciągnięcie takiego kapitału właśnie z programu operacyjnego Horyzont dwa tysiące dwadzieścia.
We are already building institutions that are attracting this capital from the operational program Horizon twenty key to use the regional operation funds and to uh, to obtain also further funds from national and E U programs, is to specialize intelligently, to find a way to use existing resources and the potential of Pomeranian universities to provide development dynamics uh, public The opportunity to mobilize the Pomeranian economy will increase if we
Kluczem do efektywnego wykorzystania środków z Regionalnego Programu Operacyjnego, ale też i do sięgnięcia po kolejne środki z programów krajowych i unijnych jest znalezienie naszej inteligentnej specjalizacji. To jest znalezienie nowego sposobu na wykorzystanie istniejącego potencjału przedsiębiorstw i uczelni pomorskich i nadanie im dynamiki rozwojowej dzięki trafnie dobranej interwencji publicznej. Szansę na zdynamizowanie rozwoju pomorskiej gospodarki zwiększymy, stawiając na efekt synergii poprzez opracowanie w partnerstwach podmiotów ze świata nauki i biznesu konkretnych programów rozwojowych tych obszarów gospodarki, gdzie mamy silny potencjał do konkurowania.
bet on synergy effect and partnerships between science and business to build concrete development programs in the areas where we have strong competitive potential.
W procesie powstawania inteligentnych specjalizacji takie partnerstwa biznesowo-naukowe mają teraz po raz pierwszy możliwość pokazania swojego potencjału rozwojowego oraz tego, że zainwestowanie w nie przyniesie największą wartość dla całego regionu.
Uh, the intelligent specialization uh, will allow to show their development potential and uh, prove that investing in them will bring most important value for the region.
W chwili obecnej obserwujemy, jak Polpharma, bardzo ważna firma, bardzo ważna kompania funkcjonująca na Pomorzu, silnie zaangażowała się w pracę nad opracowaniem propozycji inteligentnej specjalizacji w obszarze zaawansowanych technologii w profilaktyce i terapii chorób cywilizacyjnych.
Now we we are uh, observing that Polpharma, a very important company in the region, very involved in implementing advanced technology in civilization disease prevention programs.
Fakt, iż pan prezes, właściciel, podjął się roli lidera i koordynatora prac specjalizacji, zapraszając jednocześnie do ścisłej współpracy zarówno innych partnerów biznesowych, jak i też naukowych, na przykład Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, Uniwersytetu Gdańskiego, Politechniki Gdańskiej, jest przykładem tego, jak silny podmiot gospodarczy obecny w regionie bierze na siebie współodpowiedzialność za rozwój regionu i wraz z innymi partnerami potrafi się włączyć w realizację wspólnej dla całego regionu strategii.
The fact that the owner of the company uh, acts as a leader, uh, inviting uh, to cooperation with different business partners and scientific partners, for instance, Gdańsk Technological University, the Medical University, uh, the University of Gdańsk, is an example how a strong business entity may uh, take responsibility for the regional development, together with different partners, uh, involved, being involved in implementing the regional strategy.
Przykład Polpharmy, ale też i innych przedsiębiorstw podejmujących się roli liderów inteligentnych specjalizacji napawa nas bardzo, bardzo wysoką satysfakcją.
The example of Polpharma and of other companies that uh, try to lead intelligent specializations uh, gives us a lot of optimism and satisfaction.
Po pierwsze, pokazuje to, że budowanie wspólnych strategii rozwoju biznesu przy jednoczesnej konkurencji jest po prostu możliwe.
First of all, it shows that creating common development strategy uh, while supporting competitiveness is possible.
I nawet silni gracze widzą wartość we współdziałaniu.
And even strong players see the value of cooperation.
Po drugie, ponieważ dowodzi, iż przyjęta przez nas koncepcja zawierzenia inicjatywie oddolnej samych zainteresowanych przedsiębiorców była trafna oraz że społeczna odpowiedzialność biznesu za rozwój regionu może znakomicie łączyć się z realizacją czysto biznesowych planów.
And it also proves that the concept of, uh, of uh, seeking interested businesses uh, was and it also shows that social responsibility of business
Chcę za to bardzo podziękować, za tę inicjatywę Polpharmie, za tę inicjatywę osobiście panu Starakowi i chcę, aby ten znakomity przykład Polpharmy był świetnym przykładem dla innych dużych przedsiębiorstw, dużych kompanii funkcjonu-, fun-, funkcjonujących na terenie Pomorza.
Combined with building work for shareholder And I would like to thank personally Mister Starak, uh, and I would like the excellent example of Polpharma uh, to be attractive for other big companies that are operating in the Pomoranian region.
Zapraszamy do budowy właśnie takich partnerstw, takich aliansów, które nadają nowy impet rozwojowy całemu województwu.
Uh, we invite you to such partnerships that give a new momentum for the development.
Dziękuję bardzo.